Tak, przyjeżdżam do domu od prawie 9 miesięcy. W każdą sobotę na 6 godzin mam możliwość odwiedzić swój dom. Dom jest pusty, dom jest sam. Ja nie mogę mieszkać we własnym domu, sprzedać domu też nie mam żadnych możliwości oczywiście, więc po prostu sytuacja jest dramatyczna. Policja, to oni mimo wszystko odważyli się konkretnie mi pomóc. Oni zapewniają mi to poczucie bezpieczeństwa fizycznego. Naprawdę to czuję. Owszem, bardzo dziękuję policji za to wsparcie, ale wolałabym funkcjonować sama. Wolałabym sama być w swoim domu, wolałabym sama przyjeżdżać do domu, wolałabym sama wyjeżdżać do pracy normalnie. Chciałabym żyć normalnie. Ja nie mam jakichś wielkich oczekiwań. Chciałabym móc spokojnie wjeżdżać, wyjeżdżać ze swojego domu, nie martwić się, czy mi zagrodzą drogę, czy mi nie zagrodzą, czy rzucą petardą, czy się będą wydzierać, czy się nie będą wydzierać. Chciałabym w ogóle takich myśli nie mieć po prostu.
Czy pani cały czas towarzyszy strach?
Tak, oczywiście. Tego nie można odłączyć od mojej rzeczywistości. To jest cały czas takie przerażenie, lęk, co będzie, co się stanie. Cały czas przed nimi uciekam. Cały czas się chowam.
Czy to już
Z 28 jeszcze jest termin.
28 grudnia?
Tak, tak.
Dziś nie pojawili się oskarżeni w ogóle.
No nie pojawili się oskarżeni. Gdyby byli i gdyby był świadek, to byłaby szansa, że może dzisiaj sprawa by się zakończyła i ponieśliby w końcu odpowiedzialność, którą nie ponoszą od 4 lat. I to jest po prostu strasznie bolesne. Nie wiem, może dla wymiaru sprawiedliwości to jest tylko 4 lat, ale dla mnie to jest aż 4 lata.
Próbuję wyjechać z domu do pracy. Z tym, że wiem, że już od godziny 6:40 czekają na mnie rodzeństwo w bocznej uliczce.
Zajmij się nogi czasu. Zaraz, nie ma? Coś nie świeci się. Nie ma.
Już ich widzę. Jadą za mną.
Kierunkowskazu nie da. W prawo już nie da.
Nie dała. Czyli drugie wykroczenie. Czyli masz dwa wykroczenia. No i teraz ją łapiemy.
Łapiemy. Dzwoń na policję.
Kończymy zabawę. Zatrzymanie obywatelskie!
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, pani redaktor.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj wielki dzień?
Tak, pani redaktor. No dzisiaj jest ten szczególny dzień. Czekałam na niego 6 lat. Zobaczymy. Po prostu w tym momencie naprawdę emocje są tak duże, że chciałabym na tym poprzestać może.
Sędzia się boi, prokuratorzy się boją, nawet ich właśni obrońcy się boją, świadkowie się boją. Jest psychoza strachu, jest to materiał na jakiś horrorowaty film.
O, coś się będzie działo?
19 luty.
Nie będzie? Co się dzieje?
To jest po prostu skandal to wszystko, co się dzieje. To jest po prostu skandal.